Like that, you know like that. And if you wanna fight, well, fight back. And if you want some, then come and get some.
Pytanie do właścicieli federacji. Była pierwsza walka pomiędzy Michałem Materlą.
Ja nie słyszę, jeszcze głośniej, proszę.
Jeszcze głośniej, dobra. Była pierwsza walka pomiędzy Michałem Materlą i Jayem Silvą. Była druga walka. Co teraz trzecia walka o pas, rozumiem.
Myślę, że po pierwsze znowu za szybko trzeba Michała zapytać. Całkiem jest to możliwy scenariusz i prawdopodobny. Eee, chyba jeszcze Jay powinien z jedną lub dwie walki wygrać i później dostać od nas szansę walki o pas. No tak jak tutaj Jay też powiedział, to jest M M A, wszystko możliwe. Więc zobaczymy. Poczekajmy, mamy naszego czempa, też jego zdanie dla nas jest bardzo istotne.
Ja mam pytanie do Mateusza Gamrota. Mateusz, e, wygrałeś z Andrew Winnerem. E, Pierwotnie miał być to pojedynek Maciej Jewtuszko kontra Andrew Winner o pas wagi lekkiej. Czy chciałbyś w przyszłości zmierzyć się z Maćkiem, bo wiem, że czasami walki Polaków z Polakami wam nie za bardzo wychodzą.
Czy chciałbym?
Czy chciałbyś się zmierzyć z Maćkiem Jewtuszką o pas?
Eee, szczerze nie chciałbym się walczyć z Maćkiem Jewtuszko o pas. Z tego względu, że e, praktycznie trenujemy w jednym klubie. Ja mu pomagam w zapasach, on mi pomaga w stójce, dlatego chciałbym tego uniknąć. Ale chciałbym mieć pas kategorii.
Proszę bardzo. Tutaj.
Wojtek Domuszek, Onet. Ja mam pytanie do Borisa Mańkowskiego. Yy, Wygrałeś dzisiaj w efektownym stylu i no, jesteś pretendentem bezpośrednio do pasa Aslanbeka Saidowa, który, który teraz posiada. Pytanie, czy chciałbyś tą walkę o pas stoczyć w najbliższym czasie, jak najszybciej? Jesteś żądny rewanżu, czy wolałbyś jeszcze jednego, dwóch rywali na przetarcie i dopiero później Aslanbek?
Znaczy to w ogóle nie, nie ma co ja wolę, a czego nie wolę. To zależy wszystko od y, Maćka i Martina, także będę po prostu ich słuchał, co tam im nakażą. Ale czy na następnej gali nie wiem, bo jest, jest dosyć szybko. Z tego co najpierw słyszałem, to miało być dwudziestego ósmego grudnia, to wtedy bym jak, jak najbardziej się zgodził. Teraz nie wiem jak tam, jak tam będzie, nie wiem, jutro wstanę, zobaczę co mnie boli, co mnie nie boli i jutro mogę jak najbardziej coś o tym. Tak, na, na, na dzień dzisiejszy to nie wiem. Na dzień dzisiejszy się cieszę i muszę wypić parę piw.
Ja mam pytanie do Różala. Yy, Różal, jak ocenisz swoją walkę i kiedy planujesz najbliższą?
Jeszcze raz, bo nie słyszałem.
Kiedy planujesz najbliższą walkę i jak ocenisz tą dzisiejszą?
Na razie nic nie planuję, na razie planuję jutro jechać do stajni i powiedzieć koniowi, że wygrałem. Eee, koń się na pewno ucieszy. Później chcę odpocząć, długo odpocząć, ponieważ były to ciężkie przygotowania. E, trwały około trzech czterech miesięcy. Chcę sobie odpocząć, chcę sobie polajtować, wypić sobie, e, inaczej, zechlać się, nażreć się pizzy, McDonaldów, pożyć sobie normalnie, lajcikowo, a później zobaczymy, czy będę miał jeszcze ochotę walczyć, czy nie. Jak przyjdzie mi ochota znowu dostać trochę poju, to na pewno będę chciał zawalczyć.
Proszę bardzo.
A ja chcę towarzyszyć Różalowi. Przy tym wszystkim.
To zapraszamy na obóz.
Pytanie do Seana. Czy chciałby rewanżu z Mariuszem Pudzianowskim trzeciej walki?
Definitely, definitely want the third fight. Uh, I'm embarrassed by my performance tonight. I could have done a lot better, and I definitely want to uh, come back and do the third one and uh, see if I can't get it back. I want to be the world's strongest man again.
Sean powiedział, że oczywiście chce trzeciej walki, bo chce być e, z powrotem najsilniejszym człowiekiem na ziemi.
A co na to właściciele federacji?
Trochę się wyłączyliśmy, nie Maciej.
Tak, my się zgadzamy. Nie, jakie było pytanie? Przepraszam, to nie na miejscu żart. Bo my po prostu bardzo słabo słyszymy, to, to nie chodzi o to, że jesteśmy rozkojarzeni, tylko dźwięk jest przed nami i jakby jeszcze raz moglibyśmy prosić pytanie?
Czy w ogóle rozważacie takie, takie rozwiązanie, żeby zrobić trzecią walkę Seana z Mariuszem?
No i myślę, że trzeba też szczerze sobie powiedzieć, że to nie była najbardziej ekscytująca walka gali, bonusu tu nie będzie, więc jeżeli o mnie chodzi, to ja jestem na nie.
Teraz ja, słychać mnie, panie Maćku, tak? Paweł Słodownik, Polsat Sport. Ja mam pytanie do panów właścicieli i do Anzora jednocześnie i do Kornika. Dlaczego tak długo trwało ustalenie werdyktu i dlaczego w ogóle jest no contest? A jak to widzą zawodnicy? Bo rozmawiałem z Anzorem, to trochę rozbieżne są zdania, czy ten nos był złamany, czy nie. Jakby był złamany.
No nie, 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 no nie, tu nie ma, tu nie ma dyskusji. Nos był złamany, wydaje mi się, że no contest daje się w sytuacji, w której do takiego procederu doszło w sposób niezamierzony. Przynajmniej ja tak rozumiem taką decyzję. Jeżeli się mylę, to proszę mnie poprawić, więc ja nie widziałem, żeby w zamierzony sposób Anzor zareagował, czy też uderzył, więc, więc chyba to no contest jest najbardziej naturalnym wyborem. Czy się mylę? Ja, to trzeba spytać sędziów, myślę, nie nas, nie Anzora. Jeżeli jest tutaj Tomek, zapraszamy Tomku, to poprosiłbym cię o wyjaśnienie.
Witam. Przepisy mówią wyraźnie, jeżeli sędzia uzna, że faul był nieumyślny, to wtedy ogłaszany jest no contest. Gdyby faul został uznany za umyślny, wtedy sędzia orzekłby zwycięstwo przez dyskwalifikację przeciwnika. Takie są przepisy, tak sędzia na środku uznał.
Ja mam pytanie do Mariusza Pudzianowskiego. Jak Mariusz kondycyjnie ocenisz y, swoją postawę w tej walce, bo no, przynajmniej ja miałem takie wrażenie, że w pewnym momencie jakby trochę zaczynało brakować tego tlenu.
Była to zaplanowana walka przeze mnie na pełen dystans. Nie było oszczędzania i wyrachowana, tak jak zaplanowane, tak wydrukowana. Żeby utrzymać stuczterdziestokilowego chłopa w samym dole, życzę powodzenia. A ja jakimś mistrzem samego parteru nie jestem. Przez te trzy miesiące, które miałem, musiałem to poprawić, popracować. A jak poprawiłem, to już sami ocencie. Ostatnim razem, gdy rękę miałem wykręconą, tą rękę oddałem. Dzisiaj to samo było. Tej ręki nie oddałem. Wybroniłem ją na pograniczu, ale wiedziałem już, co zrobić, jak przytrzymać, jak zblokować, więc ta walka dosłownie potoczyła się tak, jak ją ze sztabem moim y, zaplanowaliśmy. Wydrukowana, na ringu ona była. Takie było założenie, tak jak już mówiłem wcześniej. Pełen dystans, nie będzie spieszenia. Mogłem wziąć od razu w pierwszej rundzie, przyspieszyć, ale nie. Pomału do samego końca drukowanie.
Ja mam pytanie do Pawła Nastuli. Paweł, czy to koniec M M A w twoim wykonaniu jako zawodnika?
Od razu takie ostre pytanie. No nie, dajcie, dajcie mi ochłonąć. No. Na dzisiaj to jest koniec, tak? Dzisiaj skończyłem walkę. E, szkoda, że tak się zakończyła. E, no cóż, no, walka jest walka, prawda? Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Nie odpowiem teraz na to pytanie.
Dla mnie Paweł, tak jak zawsze w wywiadach powtarzałem, jest mistrzem, był i będzie. Za jego osiągnięcia pokłony dla niego, dwadzieścia pięć lat na macie, mogę z nim się po prostu nie lubić, ale szacunek u mnie ma pełen za to, co zrobił. Mistrzem olimpijskim być, to nie jest, powiedzmy, pstryknięcie palcem. Musiał się chłop napracować w pocie czoła, że na kolanach wychodził z maty, więc ode mnie ma pokłony.
Pytanie do Pawła Słowińskiego.
Tak.
Paweł, jak oceniasz swoją walkę i czy ten debiut w M M A na polskim ringu y, uważasz za pouczający?
Tak, bardzo.
Um, chciałem pogratulować Marcinowi, walczył bardzo dobrze, bardzo mądrze zawalczył. Wiedziałem, że będzie mnie, że ściągnie mnie na parter, ale nie wiedziałem, w którym momencie, po prostu wyczekał dobry moment, dobry czas, no i po prostu utopił mnie, nie? Także gratulacje dla Marcina z walki.
Proszę bardzo, kolejne pytanie.
A ja się spytam od razu Karoliny. Tutaj jestem, żeby łatwiej. Czy spodziewałaś się tak naprawdę jakiegoś oporu, jeżeli chodzi o Simonę Sza? Czy, czy stawiła ci opór po prostu podczas walki? Czy czułaś się, że, że to jest jedna z najtrudniejszych walk u ciebie w twojej historii?
Jak na razie mam niewiele walk, bo stoczyłam ich dopiero cztery. No ta była najcięższa. Yy, tak jak oglądaliśmy z moim trenerem walki Simony, widzieliśmy, że on dostaje po głowie i cały czas yy, idzie do przodu. No i faktycznie głowa jak kowadło dostawała w głowę i szła, no mega szacunek dla niej za to.
I jeszcze jedno pytanie tylko do właścicieli a propos, wcześniej państwo, panowie powiedzieli, że Jay Silva prawdopodobnie stoczy jeszcze z około dwóch walk, żeby dostać możliwość spotkania z Michałem Materlą. Więc pytanie moje, czy przeciwnikiem może być Mamed Chalidow, J C? Ponownie.
Myślę, że to za szybko dla Jaya, Mamed. Poczekajmy, myślę, że to... O, Mamed, wiedziałeś? Tak jak się umawialiśmy. Tak jak się umawialiśmy. No nie, no słuchajcie, no fajnie, że Jay po kilku porażkach za granicą no, pokazał się z innej strony. Na pewno on nabrał dużo optymizmu. Poczekamy, co Michał Materla. Może okazać się, że rzeczywiście będzie chciał od razu na gorąco ten rematch um, wykonać. Natomiast, no nie wiem, z mojej perspektywy nie mieliśmy jeszcze okazji z Maciejem na tym rozmawiać, że no, ja bym widział Jaya w dwóch walkach i oczywiście jak wygra, wówczas o pas.
Proszę bardzo, ma ktoś jeszcze pytania? Jeżeli tak, rękę do góry poproszę, Artur poda mikrofon. Okej, nie ma pytań, więc oddaję głos tutaj Pawłowi.
Szanowni Państwo, Panie, Panowie, dziękuję serdecznie również właścicielom przede wszystkim za to, że kolejna gala K S W dwadzieścia cztery dobiegła końca. Mam teraz do Państwa taką gorącą prośbę, aby przede wszystkim fotoreporterzy lekko obrócili się tutaj w kierunku mojej prawej dłoni. E, już widzicie tutaj Jest Awo, jest Mamed, jest Piotrek Strus, jest Aslambek Saidow. Drodzy Państwo, już wiecie, siódmego grudnia tego roku oczywiście, w stolicy Dolnego Śląska, więc we Wrocławiu, odbędzie się kolejna, dwudziesta piąta gala Federacji K S W. Panowie, stańmy troszeczkę tutaj na środku, bo to jest pierwsza oficjalna prezentacja gali K S W dwadzieścia pięć. Hala Stulecia we Wrocławiu, w rolach głównych Mamed Chalidow, Janek Błachowicz, ale jak widzicie, już są kolejni zawodnicy, tak więc, szanowni Państwo, to jest ta chwila dla Was, kiedy możecie uwiecznić i już pokazać, jak będzie wyglądała gala K S W dwadzieścia pięć. Jest Rafał Boks, jest Krzysztof Kułak także na tym zdjęciu, więc przypomnę tylko, że bilety już są w sprzedaży poprzez portal bilet kropka p l i jeśli oglądacie, jak ma się ta sprzedaż, to już wiecie, że praktycznie bilety sprzedają się rewelacyjnie. Najlepsze miejsca są już niemal wykupione, tak więc radzę się pośpieszyć. Myślę, że fotoreporterzy, czy już możecie oczywiście zatańczyć, podnieść ręce. Mamed Chalidow, Janek Błachowicz, szanowni Państwo, widzimy się dwudziestego piątego grudnia, Hala Stulecia we Wrocławiu. Dziękuję.